Okej, wchodzę.
No zacz, no. Zobaczymy, jak geki prowadzą motocykle.
O tu. O.
<laughs>
<laughs>
Dam do góry, wiecie.
A mój tam se spadł. Właśnie widzę, jak spada.
Gdzie?
Więc to mój spadł.
Z której strony?
No jest w jeziorze chyba.
O, coś tam widać.
A ja widzę, że na schodach. Aha, motocykl spadł.
No na jeziorze coś jest, ale on lewituje nad nim.
Słuchaj, żeśmy obczajali ten. Pamiętasz, co wczoraj sprawdzaliśmy?
No tak, pamiętam.
Dlaczego spadasz przez komputer bazy podczas animacji, nie?
No.
Pamiętasz, jak aktywowałeś go, to spadałeś w dół, nie?
Mhm.
No i żeśmy szukali jakiegoś obiektu, który trzyma się w powietrzu cały czas, nie?
No.
I praktykowaliśmy jeszcze to, żeby podczas animacji tej aktywacji bazy cały czas latać na jetpacku, jak się skończy, żeby idealnie wylądować na komputerze, nie? Stawisz sobie statek, to on zawsze może cię asekurować, nie?
No.
<laughs> Jak śmieszy się obraca, patrz.
To jaki najlepiej statek byśmy potrzebowali? Bo jakby
Jakiś płaski.
Jakiś mały.
No.
Jakiś mały płaski. Masz taki statek?
Coś niskiego.
Mam myśliwiec taki, super płaski.
O. No to super.
Ale nie mogę go tu...
To zejdźmy na dół, zobaczmy go.
Dobra.
Teraz na dół. Ej, to lepiej chyba wsiąść do motoru, nie?
No już zaskoczyłem. <laughs> Jak śmiesznie spada. <laughs>
Dobra.
No szybciej motorem.
Patrz, ja jak Superman.
Ej, gdzie mój motor?
No sobie zresp go.
<clears throat> Aha, dobra. Zara.
<laughs> Motor.
Ciekawe, czy się zrespi na schodach.
Zrespi się ładnie.
O. Okej, bam.
Props. Ja.
Dobry, dobry.
Pokazuję twój. Mam jeszcze taki.
O! Spoko.
O, gdzie go postawić?
No twój pokazuje, jak patrzę.
Tutaj?
Co to za stacja?
Idealne do stawiania z niego bazy.
No,
Ten by był lepszy, co?
O, wiesz co, na trybie kreatywnym właśnie na takim testowałem. I działało, tak, o tutaj się stanie i działa.
I działało dobrze? Dobra, to inkubator, ty to będziesz robił. Musimy tylko szybki, szybki ten kurs będziesz miał.
Ten żółty?
Tak, ty będziesz na tym żółtym stawiał. Dobra? Szybki kurs.
Tak by to było, jak mamy wszystkie statki, ktoś chce Indium?
Resp motocykla.
Chce ktoś Indium?
Wszyscy, bo jedziemy.
No.
Czekaj, tylko sobie ustawię ten żółty jako główny. Dobra.
Aha, i musi być puste lotnisko, okej. Co, wyjeżdżamy na górę?
No nie, idziemy na testa zrobić jeszcze. Za mną.
Aha, okej, to...
Bo on będzie to stawiał, bo ma najlepszy statek, a on tego nie robił.
Okej, okej.
To niech raz przećwiczy i zrobi u góry, nie?
Tak. A, dobra, spoko.
Daj mi tego 50 parafinów.
O, szczela. Różnymi rzeczami chyba strzela. A nie, tylko sobie.
No mam, no i karabin, i laser, nie?
Tu, tam.
Dobra, to będzie dobrze. No kurwa, dron. Czek, odsuńmy się.
Ale on nie przeszkadza.
No nie, no zaraz złapię i będziesz strzelał. Chodź tu kawałek dalej.
A to są agresywni, a to są władcy.
Oni są agresywni, no. Chodźcie tutaj do mnie.
Okej.
Mam nadzieję, że gra pozwala budować poza ten obszar, nie?
Ja sobie chyba zamontuję moda na
Dobra, jesteś tu?
skaner bez koloru.
Kubator, chodź tutaj.
No jestem, jestem. Co? Jakby co, ja mam tylko 122 węgla.
No czemu tak mało? Ja włożyłem do tego.
No, no bo tobie dałem cały.
O, znowu jesteś olbrzymem. Znowu się zbagowało.
Co?
Znowu jesteś olbrzymem.
<laughs>
Reaper.
Nie wiem, czy mam parafin.
U mnie nie. U mnie nie.
Chyba na statku mam, poczekaj.